No, może być. <laughs> Perfekcyjne to to nie jest, ale spełni swoją rolę. Szczerze mówiąc, myślałam, że w obecnej sytuacji nie mam co liczyć na takie szczęście, ale się okazuje, że mogę i właśnie przyszedł do mnie mój lush. Takie piękne. W tle to Michał. E, także no, myślę, że będę robiła szybko <laughs> użytek z tego. Po prostu takie ładne rzeczy sobie zamówiłam. Cudo. Powiem Wam, że od razu mi lepiej, jak sobie trochę podcięłam włosy i mam teraz taką znowu średnią długość. Po pierwsze dlatego, że już ich było za dużo i trochę nie umiałam nad nimi zapanować i już po prostu się źle układały. A po drugie od razu mi się z powrotem robią loki. <laughs> W sensie tak jakby końcówki włosów mi się natychmiast podkręcają. No, no i tyle. A podcięłam sobie sama, bo generalnie od kilkunastu lat praktycznie nie chodzę do fryzjera na coś takiego jak podcinanie włosów. Po prostu jeżeli czuję już taką potrzebę, żeby sobie te włosy podciąć, no to generalnie biorę nożyczki i działam. Um, na YouTubie jest sporo różnych e, tutoriali o tym, jak to można zrobić, ale to generalnie jest dość proste. E, przy czym to jest dość proste, jeżeli chcecie utrzymać, powiedzmy, taki sam kształt włosów, taki sam kształt fryzury. E, no i, i w zasadzie u mnie to tak było. W zasadzie chyba tylko raz sobie ścięłam sama włosy na takie, takie za ucho. Ale tak ogólnie, no to ja po prostu podtrzymuję ten sam kształt. Jedyny raz w sumie w, tak w ostatnich latach, gdzie byłam typowo u fryzjera po to, żeby podciąć włosy, to było jak w zeszłym roku chciałam sobie zrobić takiego long boba. I rzeczywiście ym, Byłam mega zadowolona, ale ogólnie to ja jednak wolę włosy podcinać sama w domu. Głównie dlatego, że wtedy robię to tak, jak mam na to ochotę, jak mi się podoba i jeżeli coś spieprzę, to tylko sama mam wobec siebie um, pretensje. No a w obecnych warunkach i tak bym nie poszła do fryzjera, więc w sumie nie ma tego złego. No, no i w sumie tyle i od razu mi lepiej, jak się trochę ogarnęłam. Powiem Wam, że jest jedna zaleta tych świąt i, <laughs> i to jest taka um, zaleta, której się trochę nie spodziewałam, ale że tak mega na chillu podchodzimy do tych świąt, bo w ogóle stwierdziliśmy, że robimy sobie bardzo skromne menu na śniadanie wielkanocne. Mianowicie ugotujemy sobie jajka, ugotujemy sobie żurek, czy też Michał ugotuje, ugotuje żurek. Mamy sałatkę i w sumie tyle. <laughs> I powiem Wam, że strasznie miło mi się um, tak zapatruje na te święta, bo jednak czy jedna, czy druga rodzina, wiecie, też jest, jak jest więcej osób, to bardziej się chce różne rzeczy ugotować i zrobić. I, i jest rodzaj takiej mini presji na to, żeby te święta tak bardziej obchodzić, a jak tak możemy sobie po prostu pochillować i nie żebyśmy w sumie tego mieli ostatnio mało, ale wiecie, o co chodzi, jakby to są zupełnie inne święta, święta, jakich jeszcze nie znałam. A jasne, że jest mi mega smutno, że nie możemy ich spędzić z rodziną, ale w oryginalnym planie też tego nie było. My mieliśmy jechać do Polski dopiero później, po, po świętach. E, więc jakby no nie jestem jakoś specjalnie obrażona na, na tą sytuację. Też e, na pewno będziemy rozmawiać z rodziną e, za pomocą wszystkich środków komunikacji, jakie znajdziemy, Skype'ów, nie Skype'ów i tak dalej. Więc myślę, że jest to jakoś do obejścia, mimo że nie jest to idealna sytuacja. No, no i tyle. I w zasadzie dzisiaj jest dzień sprzątania i ogarniania. W ogóle muszę Wam się pochwalić jedną rzeczą. Pierwszy raz w życiu umyłam okna na święta. <laughs> Mnie to tak strasznie bawi, bo wiecie, jakby mycie okien dla mnie jest zawsze na takim ostatnim miejscu. Natomiast e, z dwóch powodów udało mi się w tym roku je rzeczywiście umyć. Po pierwsze dlatego, że patrzę przez nie. <laughs> Przez to, że jesteśmy w domu, no to e, jak siedzę w biurze, czy jak siedzę w sypialni, w salonie, mamy ogromne okna i mamy też bardzo ładny widok z okien, bo mamy bardzo zielono dookoła. W związku z tym, no jak patrzycie na okno, ale wszystko co widzicie to jest kurz na szybie, no to się jakby zachciewa bardziej umyć te okna, plus wreszcie miałam czas. Więc spokojnie mogłam sobie rano przed pracą wstać i wszystkie okna wypucować i zrobiłam to totalnie na luzie. W zeszłym tygodniu zrobiłam jedną stronę mieszkania, w tym tygodniu drugą stronę mieszkania i powiem Wam, że jestem sama sobą zaszokowana, że w ogóle to <laughs> zrobiłam, bo tak jak mówię, dla mnie to jest często na ostatnim miejscu, jeżeli chodzi o priorytety. Myślę, że w poprzednim mieszkaniu, jak mieszkaliśmy cztery lata, to ja je myłam może trzy, może cztery <laughs> razy. W sensie to tak częściej niż raz na rok to nie bywało. Um, więc no, więc to, to jest zdecydowany plus. I co? No i w sumie tyle. I wieczorem zamierzam po prostu pochillować w takim wiosenno-świątecznym nastroju. Zresztą e, pewnie za chwilę Wam pokażę, jak to będzie wyglądało. E, no i tyle. I w sumie chciałam Wam e, złożyć takie bardzo, bardzo krótkie i skromne życzenia tego, żeby ta e, świąteczna, wiosenna atmosfera Wam się też udzieliła i że mam szczerą nadzieję, że jesteście zdrowi um, i że możecie po prostu cieszyć się tymi świętami. A, a co ma być, to będzie. Poradzimy sobie wszyscy. Damy radę sobie z tymi wszystkimi trudnościami, które, które <laughs> mogą się zdarzyć, a nie muszą, bo to też jest tak, że czasami, przynajmniej ja mam tą tendencję, że sobie nabudowuję w głowie jakieś straszne scenariusze, które potem w ogóle nie mają miejsca, więc e, generalnie staram się być tej myśli, że po prostu damy sobie wszyscy radę. No, no i to jest w sumie tyle. Pewnie jeszcze pokażę Wam kilka przebitek z tego, co będę robiła wieczorem. Natomiast w tak zwanym międzyczasie um, chciałam Wam podziękować, że byliście tutaj ze mną i że obejrzeliście ten film. I do zobaczenia w kolejnym.
Mam wrażenie, że będę żałowała wykorzystania tego złotego <laughs> jaja z Lush, bo to złoto będzie wszędzie przez następny tydzień, ale z drugiej strony jakoś tak mnie kusi. A przynajmniej skusiło mnie na stronie, więc zobaczymy, jaka będzie ta złota kąpiel jajeczno-wielkanocna.